A ty wiesz, co się stało w oryginale? Wiesz, tutaj, gdzie jest zabarykadowane to drugie wejście. Dobra, idę.
Weź tego tutaj z towarem, on ma być gdzie indziej.
Idę do drugiej komory. Tej, y, co jest zamknięta.
Jager, dobry. W Black Mesie trzy zero.
Będę patrzył się na ciebie żywym okiem. On jest na
Wszystko gotowe, chodźcie. Za... Bo jest wszystko gotowe.
Uuu.
Siema widzowie!
Witamy, witamy.
Siema, siema, jak będzie się nazywał film?
Zrobiliśmy
Y, mogę ci zrobić do niego miniaturkę.
A jak się nazywa twój kanał?
W tym, w gimpie.
Jak twój kanał się nazywa?
Okej.
Okay.
Mówię tego akacza. Ja nic nie mówię.
Jäger jest na buldzie, nie ma po co tego strzelać, jesteś pokojowy, prawda?
No, nic nam nie zabija, ale nie wiadomo, czy czasami nam laboratorium nie rozwali.
Nie, na buldzie nie jest w stanie nic rozwalić, ani nic zabić.
A dobra, wierzę ci, wierzę mu.
Spójrz na to. Pan Grzesiek.
Ile piwa!
Ka kamikaze!
No, Fer...
Chodź do mojego biura, już!
Ferdynand Kiepski byłby zadowolony.
Masz schować te piwa i wszystkie pieniądze, albo zostajesz zwolniony.
Ale ty tutaj moje pieniądze, te tutaj pieniądze to nie są moje.
To są pieniądze z funduszu laboratoryjnego sponsorowane przez rząd R P.
To czy?
Właśnie.
E, dobra, jeszcze jedna rzecz. Chodźcie do nas.
Racja.
Przydzielę wam rangi w tym laboratorium. Po kolei się ustawić.
Czekajcie chwilę.
Innych. Wszyscy do mnie rangi w tym laboratorium wam będę dawał. Dobra, Krzyk, zacznijmy od... E, dobra, zacznijmy od ciebie. Ty zostajesz jako dowódca ochrony. Lumbago, ty dosta- zostajesz kierownikiem badań.
No dziękuję, dziękuję, no dziękuję.
Ty zostajesz ochroniarzem.
Chcę potrenować.
A ja będę dyrektorem ośrodka.
Ej, bo te badania nad tym portalem do Jagera są gotowe.
E, dobra, wykona cię na zewnątrz.
Kurde, na zewnątrz, ale ja to już mam gotowe wewnątrz.
No to przenieś się na zewnątrz.
Dobra, spróbuję.
Ej, niech ktoś mnie zabije.
No to idziemy na pole.
Zabij mnie. Niech ktoś mnie zabije.
Ja mogę cię zabić.
Kamikaze, zabij mnie.
Uwaga! Ładuje się. Dobra, gotowe, chodźcie wszyscy na pole.
Ja jako dyrektor melduję się tu.
Okej, fajnie.
Odpalać.
Stary, gdzie ty jesteś?
Okej. Zaczynamy, tylko nie wiem gdzie...
Kamikaze czekamy.
Okej, kamikadze, przyjdź szybko.
Jestem.
Dobra, wszystko git. Numer jeden, y, wszystko git. Dobra. Y, tak. To nie. Źle, to zła frekwencja. To. Teraz to. Potem to. Okej, wszystko git.
Palam!
Zaraz odpalamy. Y, y, ten, krok drugi.
Coś się odpaliło!
Y, dobra, krok drugi git. Jak na razie chyba te otwarcie portalu jest git.
Odpalam! Odpalam trzeci!
Teraz trzeci będzie! Za trzy, dwa, jeden. Kurde, rozwaliło się, ale jaja!
Coś się włączyło!
Czarnobyl!
Karabiny! Karabiny! Psuje się coś! Wyłączam! Woj, wojna się zaczęła!
Uciekaj! Kierownik!
Rozwalić! Rozwalę!
Chyba, chyba nie chcę się zrzucić.
Wyłączyć to! A! Odciąć, odnij! Szybko, weź się, wyłączcie wszystkie korki!
Słuchajcie, jest za późno! Portal się otworzył, zaraz nas zaatakują!
Cholera, się wszystko zawaliło, pięknie.
Uwaga!
<laughs> Co ty, ty kur... Prze- Przepraszam, kamikadze, przepraszam, ale zobacz, co się